Witam serdecznie. Dzisiaj zmieniamy roczniki samochodów, które oglądamy. Spotykamy prawdziwe perełki motoryzacji. Pewnie wielu z Was mówiło, cała historia elektromobilności na świecie zaczynała się od Mitsubishi i-MiEV. Wielu z Was mówiło, wszystko zaczęło się od Nissana Leafa. Ale jak się okazuje, to wcale nie jest do końca prawda. Prawdziwa historia nowożytnej, tak to nazwijmy, elektromobilności zaczęła się od samochodu General Motors E V jeden, który, jak wiemy, ma swoją niezbyt ciekawą historię i ta historia została szybko rozpoczęta i szybko zakończona. I zaczyna się ta historia od tej serii Peugeotów sto sześć, Citroenów Saxo oraz Berlingo, czyli samochodów małych, dostawczych. My jesteśmy dzisiaj w niedaleko Warszawy. Przede mną, obok mnie Peugeot sto sześć, jeden z pierwszych samochodów elektrycznych zaprojektowanych właśnie przez Francuzów. Kompletna różnica, jeżeli chodzi o to, jak porównujemy go do dzisiejszych samochodów elektrycznych. Ten samochód ma silnik D C. Powiedzmy sobie od początków, czyli od silnika. Silnik, który jest zasilany napięciem stałym, więc ta pierwsza różnica w porównaniu do tego, co dzieje się w dzisiejszej elektromobilności, to silnik prądu stałego i co dodatkowo szczotkowy. Czyli okazuje się, że ten silnik ma troszkę mniejszą sprawność, około osiemdziesiąt procent w porównaniu do dzisiejszych silników elektrycznych, tych, które są zasilane prądem zmiennym i dlatego w każdym samochodzie widzimy falownik. Mamy tutaj zupełnie inną sprawność, mniejszą, osiemdziesiąt procent, a dzisiejsze samochody mają tej sprawności dziewięćdziesiąt pięć procent, jeżeli chodzi tylko i wyłącznie o silnik. Więc jest to pierwsza sprawa, jeżeli chodzi o silnik. Druga z kolei to są te szczotki, które trzeba co około trzydzieści tysięcy kilometrów wymieniać. Ten samochód jest już z roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego, więc jest to raczej końcówka produkcji. Wyprodukowano ich około sześciu tysięcy sztuk, ale tak naprawdę trzeba by było jeszcze zsumować te wersje Berlingo, Saxo. Możliwe, że było ich więcej. Te informacje, które znalazłem w internecie, naprawdę są bardzo różne. Naprawdę mieli, myślę, duże plany dotyczące tego samochodu, bo pojawiały się w instrukcji obsługi nawet informacje o stacjach szybkiego ładowania, i, które znajdowały się w mieście i które pozwalały, co ciekawe, ładować ten samochód tylko do osiemdziesięciu procent. Więc gdybyście podjechali na miejską stację ładowania, nie moglibyście tego samochodu naładować do stu procent. Tak jak widzicie, właściciele Tesli, którzy dzisiaj zmagają się z podobnym problemem i dodatkowymi opłatami przy ładowaniu samochodu do stu procent, mieliby jeszcze gorzej w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym. Samochód ma około osiemnastu tysięcy kilometrów przebiegu.
Jest do sprzedania, więc zachęcam serdecznie do tego, żeby zajrzeć w opis tego filmu i zwrócić uwagę na dokładne dane techniczne, jeżeli chodzi o ten samochód, i jeżeli chcielibyście go kupić, odsyłam do aukcji na Otomoto. No miejmy nadzieję, że do momentu, kiedy opublikuję ten film, jeszcze ta aukcja będzie e, otwarta. Wracając jeszcze do silnika. Bardzo dziwna sytuacja pod kątem mocy. Zwróćcie uwagę, my się przyzwyczajamy do stu pięćdziesięciu kilowatów, przyzwyczajamy się do sześciu siedmiu sekund do setki, do pięciu sekund do setki, a ten samochód nominalną moc ma jedenaście kilowatów, czyli moc tak naprawdę porównywalna do dzisiejszych skuterów elektrycznych. Więc tutaj pierwsza taka różnica, jeżeli chodzi o moc, podejrzewam, że wynikająca z ceny produkcji tego silnika plus dodatkowo z tej troszkę niższej sprawności, nie, nie za duża moc, która w piku maksymalnie może wynosić dwadzieścia kilowatów. No i pewnie pomyślicie sobie, no to ten chłop nie ma kompletnie żadnego przyspieszenia. No nie, okazuje się, że była to, jeżeli chodzi o moment obrotowy, bo pamiętajmy o tym, to nie moc silnika tutaj w samochodach elektrycznych ma największe znaczenie, ale ten moment obrotowy. No bo wykonujemy tutaj, inaczej mówiąc, ruch obrotowy, więc wchodzą nam tutaj w ruchu obrotowym momenty sił. No i ten moment to sto dwadzieścia siedem niutonometrów, czyli okazuje się, że porównując do wersji spalinowych, był to jeden z mocniejszych silników. Ale okazuje się, że ta, ta prędkość maksymalna wcale nie była za duża, wynosiła około stu kilometrów na godzinę, więc typowo jest to samochód zdecydowanie miejski. Podejrzewam, że nie odniósł aż tak wiele wyczynów sprzedażowych w Europie, między innymi dlatego, że paliwo było pewnie jeszcze wtedy w miarę tanie. My bardzo mocno się baliśmy takich nowości. Dopiero wchodziły pierwsze Priusy, które też były ogromnym szokiem dla, dla wielu osób. Pierwsze hybrydy, które te baterie miały, miały dosyć niewielkie. A tutaj Francuzi po pierwsze nie zakończyli tego projektu i za to ogromny szacun, bo General Motors niestety poddało się przez to, że pojawiały się pewnego rodzaju problemy z serwisem między innymi i pewnie te samochody niechętnie były kupowane. A tutaj Berlingo tak naprawdę to był samochód chyba jeden z najpopularniejszych, dlatego że świetnie sprawdzał się w, takich, w takim transporcie drobnych towarów w małych miastach. No bo przecież chcieliśmy dowieźć listy, chcieliśmy dowieźć paczki yy, i ten listonosz w tym dwutysięcznym roku co pięćdziesiąt, co sto metrów musiał się zatrzymywać, gasić silnik, wychodzić, a tak dzięki temu Berlingo, dzięki temu, że tego samochodu nie trzeba odpalać za każdym ruszeniem, świetnie sprawdzał się właśnie w takich przesyłaniu małych paczek w miastach. No i kolejna kwestia, akumulatory, bo jak wiemy, taką główną rzeczą w samochodzie elektrycznym numer jeden to silnik. Te silniki, tak jak już wspominałem, zmieniły się bardzo mocno, a przede wszystkim mówię tu o sterowaniu tymi silnikami, gdzie oprócz tego, tej elektroniki, którą mamy, która zarządza mocą, jeszcze dodatkowo dochodzi nam falownik.
Natomiast druga rzecz, o której rozmawiamy, to baterie, które są wykonane w technologii niklowo-kadmowej, więc tej technologii bardzo podobnej do zwykłych paluszków, które możecie znaleźć w waszych zegarkach na ścianach. Tam mamy już now-, nowsze troszkę akumulatory N I M H, czyli niklowo-metalowo-wodorkowe. A dlaczego? Z prostej przyczyny kadm jest szkodliwy i dlatego postanowiono zrezygnować, bo zanieczyszcza on wody, zanieczyszcza on ziemię, w których zostanie porzucony. I dlatego właśnie zaczęto rezygnować z akumulatorów niklowo-kadmowych. One wiadomo miały swoje zalety, miały swoje wady, jak to każdy rodzaj akumulatorów. I tutaj pierwszą wadą, taką główną, to jest napięcie. Tak jak pewnie ładujecie swoje akumulatorki, one mają napięcie jeden i dwie dziesiąte wolta. Czyli okazywało się, że ciężko będzie z tych akumulatorów złożyć paczkę, battery pack, który ma czterysta woltów, tak jak dzisiaj. I okazywało się, że ten samochód pracuje na napięciu stu dwudziestu woltów i ma akumulatory pojemności stu, nominalnie stu amperogodzin. Czym się charakteryzują te akumulatory w porównaniu do dzisiejszych? Po pierwsze, niższą gęstością energii, raczej rzędu sześćdziesięciu watogodzin na kilogram w porównaniu do tych, które, tak jak oglądaliście w ostatnim filmie, mają wartości rzędu dwustu watogodzin na kilogram, więc ta gęstość energii jest ponad trzy razy większa. Druga rzecz, są bardziej serwisogenne, tak powiedzmy, bo zwróćmy uwagę na to, że trzeba do nich dolewać wody destylowanej do tego elektrolitu, która po prostu, której zaczyna brakować w momencie, kiedy e, ładujemy i rozładowujemy te akumulatory. I tak co około trzy cztery tysiące należy tutaj sprawdzić e, ilość wody destylowanej i ewentualnie ją dolać. Więc dochodzą nam tutaj dwie rzeczy serwisowe. Pierwsza, wymiana szczotek, kontrolowanie tych szczotek, ale myślę, że jest to sprawa zbliżona do, w porównaniu do samochodów spalinowych. Widzicie, ja nawet nie znam nazwy. Świece. Świece. Podejrzewam, że sytuacja czy zachowanie się tego samochodu będzie podobne do zużytych świec w samochodzie spalinowym. Będzie nam brakowało mocy, będą pewnego rodzaju rozłączenia, no bo te szczotki po prostu nie będą przewodziły. Więc mamy pierwszą i drugą rzecz serwisową, którą w zasadzie w miarę łatwo, bo wymiana szczotek nie jest dużo problem, bardzo problematyczna, dolewanie wody destylowanej też nie jest problematyczne, ale trzeba tego pilnować. Więc zwróćcie uwagę na to, jak zmieniła się ta elektromobilność też przez te dwadzieścia, ponad dwadzieścia pięć lat. Te nasze samochody stały się naprawdę bardzo bezobsługowe w porównaniu do tego. Jak z tą gęstością energii? No a akumulator, który tutaj mamy, tak jak widzicie z wyliczeń, ma dwanaście kilowatogodzin i pozwala przejechać około dziewięćdziesięciu, dziewięćdziesięciu pięciu, osiemdziesięciu pięciu, w zależności właśnie od tego, jak się jedzie, e, kilometrów e, zasięgu, więc nie ma tragedii. Tak jak na ten rok e, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty szósty, dziewięćdziesiąty dziewiąty, naprawdę to był zasięg wystarczający. No i pewnie teraz powiecie mi, człowieku, przecież te akumulatory pewnie po pięciu latach będą się nadawały do śmietnika, bo każdy szanujący się samochód elektryczny nadaje się do śmietnika po pięciu latach. Jak widzicie, jeździ do dzisiaj. Blacha, jak to w Peugeotach, jest całkiem niezła, pewnie był ocynkowany. Słyszę tutaj, czy to jest ocynk? Więc pewnie dlatego wytrzymuje aż do dziś, praktycznie nie widzę tutaj grama rdzy z zewnątrz, więc naprawdę jest bardzo dobrze zachowana. A te akumulatory, wbrew pozorom, one mogą wytrzymać nawet tysiąc cykli, więc spokojnie tym samochodem można by było na jednym ba-, na jednej baterii dojechać koło stu tysięcy kilometrów. Więc nie są to akumulatory wątpliwej jakości, tak jak z tymi kwasiakami. Problemy mogły być dużo większe właśnie z tego prostego powodu, że się szybciej degradują. Ale jakie są jeszcze dodatkowe problemy, o których się nie wspominało? Efekt pamięci. Pamiętacie, jak dwadzieścia lat temu wchodziły baterie litowo-jonowe i wszyscy myśleli, że ten efekt pamięci jest tutaj również występujący. W litowych bateriach już tego nie ma, a w tych jak najbardziej. Trzeba zwracać uwagę na efekt pamięci, czyli ładować te akumulatory do stu procent po to, żeby nie zapomniały, że mają sto amperogodzin. No i właśnie, no to pytanie, czy te akumulatory się zużywają, czy one się psują. Trzy się popsuły, uległy uszkodzeniu. Pytanie dlaczego? Możliwe, że dlatego, że ten poprzedni właściciel przez długi czas nie jeździł. I aktualny właściciel tego samochodu wymienił trzy cele, które znajdują się bezpośrednio pod podłogą. Jeżeli dobrze pamiętam, tak było również w tym Citroenie Berlingo. Więc zwróćmy uwagę, jak mega ciekawy jest to samochód. Zwróćmy uwagę, jak wielką drogę pokonała ta nasza elektromobilność przez ponad dwadzieścia pięć lat. I teraz możemy sobie zadawać pytanie, czy dzisiejszy Nissan Leaf, czy dzisiejszy i M E F, Mitsubishi i M E F może być za te dwadzieścia pięć, za trzydzieści lat takim klasykiem, samochodem, który no pewnie nie będzie na żółtych blachach, tylko na zielonych, ale czy tak będą się starzały, dobrze starzały nasze samochody elektryczne? Ta wersja nie ma dużego przebiegu, ten model, ten egzemplarz nie ma dużego przebiegu, tylko osiemnaście tysięcy kilometrów, więc ma oryginalne szczotki, więc ma oryginalne akumulatory. Ten przebieg, tak jak widzicie, i zużycie tego samochodu również wewnątrz nie jest duże, ale myślę, że to jest jego ogromna zaleta. Pilnujmy też tych serwisów, bo okazuje się, że to, czy nasze części zamienne będą w tych samochodach dostępne za, za wiele lat, zależy w zasadzie od producentów. No i teraz jest tutaj wiele smaczków, bo pamiętacie, oglądaliśmy sobie tego malucha elektrycznego, który pan spod Tarczyna, który zasadniczo jest mechanikiem samochodowym, zmienił sobie, przerobił go sobie na samochód elektryczny.
A ta buda, moim zdaniem, świetnie będzie sprawowała się właśnie do takich przeróbek. Pamiętajmy o tym, że przerabiając spalinowy samochód na samochód elektryczny, musimy się mierzyć z wieloma rzeczami. Po pierwsze, nie mamy miejsca na akumulatory. Po drugie, nie wiadomo, jak rozwiązać deskę rozdzielczą, czyli informowanie nas o aktualnej prędkości, informowanie nas o różnego rodzaju temperaturach, o napięciu. Jest to pewnego rodzaju problem, bo te sygnały przesyłane wewnątrz samochodu są po części dla nas w tych nowożytnych samochodach nieznane. Ale to jesteśmy w stanie jakoś przeżyć. Główny problem to jest ogrzewanie, no bo przecież jak poprowadzić ogrzewanie? Trzeba zbudować całą nagrzewnicę, która w samochodzie spalinowym jest zbudowana zupełnie inaczej, jak zbudować układ hamulcowy, który w samochodzie elektrycznym działa zupełnie inaczej niż w samochodzie spalinowym. Więc taka przeróbka jest dużym problemem. A tutaj w zasadzie mamy wszystko, powiedzmy sobie, prawie wszystko na gotowo. Mamy układ hamulcowy, który jest już dostosowany do tego samochodu, więc możemy sobie zmienić tak naprawdę silnik na mocniejszy. Możemy sobie zmienić akumulatory na te nowożytne, czyli na przykład na L F P, które będą miały dużo większą gęstość energii. Ładowarka tutaj zawarta jest już trzy kilowatowa, czyli ona puszcza nam szesnaście amperów na tej jednej fazie, więc to ładowanie jest szybkie, ale podejrzewam, że ta ładowarka już nie dogada się z nowymi akumulatorami. No ale najważniejsze to zima, zima, czyli nagrzewanie tego samochodu wewnątrz. Cała zabawa polega na tym, że ten samochód jednak ma pewnego rodzaju układ, do którego dolewa się paliwa. I ten układ nazywa się Webasto, czyli ogrzewanie tego samochodu. I to myślę, że jest, był mega dobry pomysł, właśnie dlatego, że mamy ten akumulator nie za duży, więc ogrzewamy ten samochód przy użyciu mokrego, mokrego układu nagrzewania, czyli po prostu Webasto. I to nawet w tych dzisiaj produkowanych samochodach, jeżeli ktoś dużo jeździ, myślę, że jest świetnym pomysłem na zwiększenie zasięgu i poczucie komfortu wewnątrz. Więc jeżeli taki użytkownik chce sobie ten samochód zmienić, ulepszyć, yy, prze-, przeliftować, to pierwszy krok to może być zmiana akumulatorów właśnie na L F P, które mają to napięcie w miarę równe w, całej swoim, w całym swoim zakresie pracy. Yy, od razu samochód stanie się lżejszy, od razu będzie miał większy zasięg. Yy, no i trzeba będzie jeszcze tylko pewnie zadbać o ładowarkę pokładową. Wiadomo, można tu na pewno wpakować mocniejszy silnik, ale to już może być sytuacja bardziej skomplikowana, bo wiadomo, trzeba dorzucać falownik, sterowanie tym wszystkim, a tak mamy bardzo proste działanie tego samochodu. Więc jest to samochód prosty w budowie, troszkę bardziej obsługowy w porównaniu do dzisiaj produkowanych, e, samochodów elektrycznych, w których, tak jak wiecie, w zasadzie zmieniamy w głównej mierze zawieszenie, które się zużywa.
I opony. I dolewamy płynu do spryskiwaczy, a tutaj jednak troszkę trzeba zadbać o pozostałości, czyli o wodę destylowaną i o szczotki. Zwróćmy uwagę tutaj jeszcze na ten układ klimatyzacji. On chłodzi zarówno silnik, jak i baterię. Pamiętacie, tak jak wspominałem, te akumulatory były przygotowane, są przygotowane do szybkiego ładowania i pewnie dlatego producent zdecydował się również yy, zre-, za-, zaprojektować tutaj układ chłodzenia do tych akumulatorów. Yy, Więc ten, z uwagi na tą wyższą też rezystancję wewnętrzną tych akumulatorów, podejrzewam, że one uzyskiwały troszkę większe temperatury niż te dziś produkowane akumulatory litowe. A tutaj z kolei mamy taki ciekawy układ, układ chłodzenia, czyszczenia, tak go nazwijmy, wydmuchiwania właśnie pyłu ze szczotek w tym silniku elektrycznym. Więc zwróćcie uwagę, jakie inne elementy tutaj w tym samochodzie elektrycznym są i były nam potrzebne. Dzisiaj mówimy o falowniku, dzisiaj mówimy w samochodzie elektrycznym o B M S-ie, czyli o układzie, który zarządza naszymi akumulatorami i ich napięciem. Tak te akumulatory nie potrzebują aż takiego zarządzania właśnie jeżeli chodzi o różnicę napięć, właśnie jeżeli chodzi o temperatury. Natomiast potrzebujemy innych elementów do pracy tego samochodu. Nie było tu dużo miejsca w porównaniu właśnie do Berlingo, więc jest to układ taki bardziej skompensowany, tak mi się wydaje. Tutaj na przykład w Berlingo z kolei jest układ chłodzenia właśnie i ten ciecz chłodząca bezpośrednio z przodu. Więc troszkę gdzieś tam e, zmienili to w porównaniu do Berlingo. No miejmy nadzieję, że mnie też uda się kiedyś tym Berlingo pośmigać. Tutaj z kolei mamy już silnik z firmy Sagem, więc tak jak widzicie, gdzieś ten samochód i, i też sobie sami poczytacie, jest takim trochę y, połączeniem kilku firm. A to ktoś zrobił silnik, a to ktoś dał baterię, a to ktoś dał elektronikę do tego wszystkiego. No i tak powstał Peugeot sto sześć. Tutaj z przecieków y, właściciel mówi, że tak naprawdę wszystko to projektowała zewnętrzna firma, nie bezpośrednio, nie bezpośrednio firma Peugeot. Więc okazuje się, że projekt upadł. Teraz możemy sobie zadać pytanie właśnie, dlaczego on upadł. Podobno ludzie po prostu o te samochody nie dbali. Ludzie nie dolewali wody destylowanej. Tutaj mamy złączki, tak możemy powiedzieć, właśnie służące do dolewania wody destylowanej do układu baterii. No i po prostu prawdopodobnie ludzie nie dbali o ten samochód, bo te trzy tysiące kilometrów To jednak jest całkiem krótki okres, w którym trzeba było te, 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 tą wodę destylowaną dolewać. No wiadomo, sytuacja ze szczotkami jest troszkę inna, no bo po prostu samochód nam nie ruszy, jeżeli te szczotki zostaną zużyte, jak nie będą działały, a z akumulatorami jest problem, no bo zaczynają się robić zwarcia w tych akumulatorach, zaczynają one puchnąć, pękać, no i w zasadzie jak się tej wody destylowanej nie doleje, to mamy akumulator do śmietnika, więc te samochody były bardziej obsługowe w porównaniu zdecydowanie do tych dzisiejszych. Tutaj widzicie to nasze Webasto, akumulator dwunastowoltowy. No tutaj nie mamy rozrusznika, ale pewnie sytuacja działa tak jak zwykle, czyli mamy tu pewnie jakąś jeszcze do tego przetwornicę, bo cały nasz układ działa na dwunastu woltach, a my w samochodzie mamy tych woltów sto dwadzieścia, ale jest to napięcie cały czas stałe, więc przetwornica D C D C ze stu dwudziestu na dwanaście, a tutaj zbiornik, który nagrzewa nam y, układ cieplny. No i właściciel mówi, że naprawdę w mocną zimę można tutaj spokojnie zrobić saunę, a zużycie takiego Webastu to około czterysta mililitrów na godzinę. No i coś dla fanów Mercedesów, dla fanów samochodów luksusowych, czyli brak teleskopów. Brak teleskopów, czyli łatwego otwierania naszego samochodu. A tutaj widzimy, że to otwieranie samochodu może być potrzebne, no bo co trzy tysiące trzeba dolewać wody destylowanej. Przechodzimy w takim razie do środka. Mamy tutaj wskaźnik energii, który, tak jak oglądałem filmy, tak jak jeździłem tym samochodem, to całkiem fajnie działa, nie pokazuje głupot. Te pierwsze takie właśnie wskaźniki energii, one pokazywały energię w zależności od napięcia i po prostu skakały szalone jak głupie. Yy, Więc jak się dodało gazu, to zaraz to ten wskaźnik mocno spadał, a tutaj on tak spada sobie w miarę równomiernie. Widzicie, samochód ma nawet poduszkę powietrzną, tu tego miejsca w środku jest całkiem sporo. No, nie będziemy tutaj gdzieś opisywali sobie tego wykończenia w środku, no bo samochód ma tak naprawdę osiemnaście tysięcy przebiegu, więc tego zużycia to praktycznie tutaj nie ma. Więc widzimy, że zestarzał się, powiedzmy, z godnością. Tak jak widzicie, rozpoczynamy ładowanie. No nie ma tutaj złącza Type dwa ani Type jeden. Jest troszkę inny sposób podłączenia. Ojejku, ale dziwne. Ale ciekawa sytuacja, no bo gdzieś tam nie napada nam tego śniegu, deszczu do środka, więc pewnie ten układ nie był tak y, szczelny jak te, które mamy dzisiaj. No i ten samochód nie ładuje się w domu trójfazowo. Mamy tutaj ładowarkę, tak jak już wspominałem, szesnaście amperów, trzy kilowatogodziny, czyli jednofazówkę. Opony, tak jak widzicie, bardzo malutkie, sto pięćdziesiąt pięć na siedemdziesiąt na R trzynaście. No i też myślę, że Takie trochę wąskie, ale dzięki temu pewnie uzyskuje duże, niskie zużycie energii. No i kalkulacja jest bardzo łatwa. No jak przejeżdża około dziewięćdziesiąt osiemdziesiąt, bateria jest dwanaście kilowatogodzin, no to okazuje się, że to zużycie pewnie waha się przy około piętnastu kilowatogodzinach. Tutaj z tyłu mamy wlew do paliwa, tak jak widać. Lampy wszystkie oryginalne. Bagażnik taki trochę nie za duży, ale myślę, że właśnie takie drobne zakupy, które zrobimy sobie w mieście i pojedziemy do tego miasta trzydzieści czterdzieści kilometrów, spokojnie nam się zmieszczą. No tutaj chyba projektantom się nie wszystko zmieściło w, pod przednią maską i musieli płyn ze wspomagania kierownicy przenieść do bagażnika, więc ciekawa kwestia, jeszcze czegoś takiego nie widziałem. Tutaj właściciel zaraz obok, słuchajcie tego, elektrycznych szyb, zaraz do przełączników do szyb zamontował sobie woltomierz. Najprostszy woltomierz, który ma po prostu skalę od zera do dwustu pięćdziesięciu woltów, tak jak widzicie, wspominałem, napięcie nominalne tych akumulatorów to jest właśnie sto dwadzieścia woltów. Te akumulatory mają jedną wadę, o której ja po prostu jeszcze nie zdążyłem wspomnieć. To jest samo wyładowanie się. Z tego co patrzyłem, to, to te akumulatory mogą się, i wrzucę Wam tutaj właśnie ten wykres rozładowywania się akumulatorów N I C D, niklowo-kadmowych. One się po trzech miesiącach powinny same rozładować. No i właściciel czasami wyjeżdżał na miesiąc i zdarzało się, że po prostu te akumulatory mocno spadało im napięcie ze stu dwudziestu pięciu na sto piętnaście. Więc właściciel postanowił po pierwsze zamontować woltomierz, a po drugie, bo ten wskaźnik energii też może nie być idealny, może nie brać pod uwagę też tego samorozładowywania się. No i okazuje się, że warto mieć taki woltomierz, no bo po miesiącu to napięcie akumulatorów może mocno spaść, no i one mogą stać się troszkę bezużyteczne wtedy i trzeba będzie je doładować. Więc właściciel po prostu, żeby to samo rozładowanie zmniejszyć, to postanowił odłączać je właśnie na takie dłuższe wyjazdy miesięczne. Więc tutaj wchodzi nam właśnie w tą całą zabawę kolejny drobny problem samorozładowywania się akumulatorów, który wiele osób, które się po prostu nie interesują takimi rzeczami, mógł przerosnąć. A jak z deską rozdzielczą? No sytuacja jest tutaj w miarę fajna. Mamy wsteczny, trochę zbliżony, powiem szczerze, blisko zaraz układu chłodzenia. Mamy tutaj zmianę temperatur, dostosowywanie miejsca nawiewu, dwa nawiewy w środku, dwa nawiewy po bokach, więc tych nawiewów jest całkiem sporo. Zmiana temperatury odbywa się automatycznie, więc my tutaj nie musimy gdzieś tam oddzielnym przyciskiem zmieniać sobie tego Webasto, włączać tego Webasto i nagrzewania. Więc na całe szczęście tutaj sprawa jest naprawdę bardzo prosta. A poza tym to tak jak w zwykłym Peugeocie sto sześć, sytuacja bardzo podobna, zmieniono tylko oczywiście tą naszą deskę za układ wskaźników zaraz za kierownicą.
No i jesteśmy w stanie kontrolować prędkość, przebieg i to troszkę tak jak w tych naszych Leafach, tak jak w tych naszych y, samochodach elektrycznych, tryb eko, czyli to, czy jedziemy dobrze, czy za mocno nie przyspieszamy, czy jedziemy ekologicznie i zwiększamy zasięg. No miła wstawka, mamy tutaj jedną taką miłą wstawkę właśnie, jeżeli chodzi o logo, napis Peugeota, więc jest ciasno, ale własno. Naprawdę taka osoba, która ma wzrostu, myślę, że metr osiemdziesiąt pięć, spokojnie się zmieści w tym samochodzie, mimo że jest to Peugeot sto sześć, więc ten jeden z mniejszych. Miejsca jest całkiem sporo. Odpalamy na początku, przekręcenie kluczyka, kliknięcie, pompy cały czas już chodzą. Wsteczny z przycisku. No chodzi o jakie zawieszenie, to po prostu czuć, że to Peugeot. Mięciutkie, co?
Tak, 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 tak.
Mięciutkie. Dzisiaj samochody to jednak jest kamień na kamieniu, a tutaj się jedzie mięciutko. Szyba taka nie za duża, no więc to myślę taki urok tego samochodu po prostu, no mały. Raczej mały. No i tu pierwszy już nasz test po dziurach, prawda? Jejku, jaki on jest miękki. Jak on chodzi. To jest normalny samochód. No i może pewnie jeszcze się zapytacie, czy on regeneruje energię. Tak, jak najbardziej. On doładowuje akumulatory podczas hamowania. Więc w mieście dodatkowo też te klocki, tarcze hamulcowe myślę, że wytrzymają naprawdę sporo. No podejrzewam, że te już po dwudziestu pięciu latach były wymieniane, ale to pewnie ze starości. Więc mimo tego upływu lat, to w zasadzie można powiedzieć jedno. Każdy samochód elektryczny produkowany regeneruje energię z hamowania, podczas hamowania. Dohamowujemy i troszkę to napięcie nam wzrasta. Dodajemy gazu i spada. No, wynika to oczywiście z rezystancji wewnętrznej tych akumulatorów, o czym dowiedzieliście się w jednym z poprzednich odcinków. A ta rezystancja wewnętrzna w przypadku tych akumulatorów niklowo-kadmowych jest troszkę większa. Dzięki serdeczne, że jesteście ze mną. Ja mam nadzieję, że takich perełek, że takich wyjątkowych samochodów pojawi się na tym kanale zdecydowanie więcej. No i ja po prostu chcę Wam pokazywać tymi odcinkami, że ta elektromobilność, że te samochody elektryczne w jakiej by nie były formie, w jakiej by nie były postaci, z jakimi silnikami, jest wyjątkowa. Natomiast y, trzeba być trochę tak jak w samochodach spalinowych, świadomym wad, zalet, obsługowości albo bezobsługowości tych samochodów.
Trzymam kciuki za Wasze komentarze. Jeżeli macie jakieś pytania, zachęcam serdecznie do pisania ich w komentarzach. A może Wy macie taki samochód i też chcielibyście powiedzieć, napisać kilka słów o Waszych doświadczeniach. Będzie mi mega miło. Także co, subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach o samochodach elektrycznych. Cześć!